Warsztaty filmowe dla młodzieży rozpoczęły się dzisiaj w Zespole Szkół Budowlanych. To pierwsze spotkanie z cyklu, który zgromadzi fascynatów kina, młodych adeptów sztuki filmowej, tych wszystkich uczniów szkół licealnych, techników, szkół zawodowych. Zgłosili się do nas także uczniowie podstawówek.
To ja chciałbym po prostu z wami się poznać. Kto chce zagrać w filmie? Nie mówię, że tylko. Dobra, usuwam słowo tylko. Kto chce zagrać w filmie?
Będą mieli okazję dowiedzieć się o tym, jak powstają filmy, będą mieli okazję nauczyć się analizować i interpretować istniejące dzieła filmowe i będą mieli także okazję wziąć udział w warsztatach realizatorskich, które dzięki współpracy z Pracownią Nowych Mediów odbędą się na zakończenie zajęć teoretycznych.
Czy jeszcze ktoś by chciał się podzielić swoim doświadczeniem jakimś? Tam.
Oglądamy filmy, to widzimy tych aktorów, którzy grają, ale nie zwracamy uwagi na ludzi, którzy na przykład to zmontowali, jak odpowiednio dobrze trzeba zmontować, żeby na przykład kamera nie trzęsła się.
Twórca filmowy, reżyser, to jest dyktator, słuchajcie. To jest poważna sprawa. To jest dyktator. Do tego słowa dyktator trzeba doczepić słowo egoista.
Uczniowie podczas warsztatów spotkają się z ludźmi filmu i będą mieli okazję również wysłuchać prelekcji historyków. Te dwie dziedziny połączymy po to, aby mogli sami spróbować zrealizować swoje filmy związane z historią Radomia.